Cześć! Czy marzyliście kiedyś o stworzeniu kina na świeżym powietrzu? Dziś pokażę Wam, jak zwykła szopa ogrodowa może stać się kreatywną przestrzenią, która zachwyci Was i Waszych bliskich. To pomysł, który łączy funkcjonalność z odrobiną magii kina. Zaczynamy od rustykalnego wyglądu zewnętrznego. Szopa wykonana z naturalnego drewna w ciepłym odcieniu miodu zachowuje swój urok. Ozdobne okiennice, daszek nad wejściem i otwierane na oścież drzwi nadają jej wyjątkowego charakteru. Ale prawdziwe zaskoczenie kryje się w środku. Wchodząc do środka, zobaczycie miniaturową salę kinową. W centrum znajduje się ekran projekcyjny, który można wysunąć jednym ruchem, a po seansie schować, by nie zajmował miejsca. Przed ekranem ustawiono dwa rzędy wygodnych, składanych foteli z miękkimi poduszkami, które idealnie sprawdzą się podczas długich wieczornych seansów. Podłoga została wyłożona miękkim dywanem, który wprowadza przytulność i ciepło. Po bokach znajdziecie półki z miejscem na projektor, głośniki oraz wszystkie akcesoria kinowe od filmów, przez miski na popcorn, aż po ulubione napoje. Oświetlenie tworzą girlandy z ciepłymi lampkami L E D, które nadają wnętrzu kameralnej atmosfery, idealnej na wieczory filmowe. Ale to nie wszystko! Przed szopą, na trawniku, przygotowano dodatkową strefę relaksu, duże poduszki, pufy i miękkie koce zapraszają do oglądania filmów pod gwiazdami. Całość otacza zieleń pnącza, doniczkowe rośliny i świeże powietrze dopełniają tej magicznej atmosfery. Taka szopa to idealne miejsce na spotkania z rodziną i przyjaciółmi. Kto by nie chciał spędzić wieczoru w takim kinie? Jeśli szukacie więcej pomysłów na kreatywne przestrzenie, subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.